Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym materiale z pojazdu niskotierowego. Dzisiaj w końcu na tapet biorę AMX 13 FL11. To piątotierowy czołg lekki. Wydaje mi się, że o statusie premium. Pojazd ten był do zgarnięcia z okazji 13. rocznicy WOTA. Trzeba było wypełnić bodajże 8 misji, żeby pojazd ten zagościł u Was w garażu. I teraz tak, pewnie wiele osób sobie zadaje pytanie właściwie, czy jest to lepszy pojazd od drzewkowego Elca? Szczerze mówiąc wątpię, ale nie jestem osobą, która może w 100% się na ten temat wypowiedzieć, bo ja Elcem drzewkowym nie grałem naprawdę długo. Po tych zmianach to nawet nie wiem, czy coś tam sobie grałem, czy właśnie nie. Tutaj mamy mapę lodowiec, losowanie na szóste tiery, respy ze wschodniego kapa i z mojej perspektywy, jak grałem parę razy lodowiec lepiej, bo właśnie ze wschodniego kapa jak podjadę w te okolice, to jestem w stanie coś poświecić dla swojej drużyny, natomiast na tych tierach z drugiej strony niekoniecznie to spotowanie miało sens, bo chyba w większości przypadków, a zagrałem tu 3 lub 4 bitwy z drugiego kapa, no nie miałem dużo asysty. Niestety, jeśli chodzi o piąte tiery i grę lightami pod spotowanie, czy w ogóle grę lightami, to jest kilka kwestii, które powoduje, że trzeba się zastanowić nad tym, czy na pewno granie na piątkach lightami ma sens. Wiadomo, no są ludzie, którzy będą to lubili, są ludzie, którym to nie będzie odpowiadało, ale postaram się to wytłumaczyć z własnej perspektywy. Ja zagrałem tym Elcem 50 bitew, więc uważam, że dość sporo. Problemem piątek jest to, że nie macie ulepszeń polowych, czyli nie macie możliwości posiadania dwóch zestawów wyposażenia. A dla czołgów lekkich jest to bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli dostajecie dobrą mapę i dobry line-up, możecie się pobawić w spotowanie. Jeżeli dostaniecie mapę pokroju Enska, Himmelsdorfu, Paryża, czy po prostu taką mapę, w której no, ze spota raczej zbyt dużo nie zrobicie, no to przydałoby się wtedy mieć setup do zadawania uszkodzeń, do robienia po prostu damage'u. Ale no nie da się na piątkach czegoś takiego zrobić, więc musicie z góry już się zastanowić, czy chcecie zrobić lighta pod damage, czy lighta pod spotowanie. Ten pojazd, który tu widzicie, nie ma zbyt dobrego DPM-u, no ale jest niewielkich rozmiarów, więc ja postanowiłem, że zrobię go pod spota. Dzisiaj pokażę wam zresztą 3 bitewki. W mojej pierwszej MC, która będzie jako ostatnia na kanale, tam miałem zestaw dosyłacz, kamo i optykę. Na tych tierach nie ma CVS-a, to jest ważna rzecz, jeżeli się przyzwyczaicie, zwłaszcza do spotowania na CVS-ie od tierów 8 wzwyż. Dlaczego? Dlatego, że grając CVS-em jesteście w stanie często wyspotować kogoś, kto nawet stoi w krzakach, po prostu łamiecie mu nieźle kamo. Mając dobrą załogę, dobrego lighta do spotowania, często jesteście w stanie outspotować inne czołgi lekkie, zanim wy dostaniecie spota. Na piątych tierach nie ma czegoś takiego, bo nie macie CVS-a. A co za tym idzie, musicie odpowiednio wiedzieć, w którym miejscu macie szansę na wyspotowanie kogoś, a w którym niekoniecznie. I Jeżeli na tych tierach będzie jakiś tedek o bardzo dobrym kamuflażu, na przykład jakieś Semovente, jakieś Basotto z siatą, z lornetą, skitrany za krzakiem, czy inny light, no to niekoniecznie będziecie w stanie to coś wyspotować. A jeżeli będziecie przemykać od krzaczka do krzaczka i gdzieś wyskoczycie na jakąś otwartą przestrzeń, gdzie krzaki nie będą dawały wam kamo, to taki pojazd stojący w dobrym krzaku, z dobrym zasięgiem widzenia i kamo jest w stanie was wyspotować jako pierwszy. Więc no, zdarzały mi się sytuacje, w których to ja przemykając od krzaka do krzaka wybrałem gdzieś złe miejsce, no i momentalnie dostawałem spota, gdzie bym się nie spodziewał, bo na przykład grając na tej samej mapie takim Elcem, który jest też stworzony do spotowania, ale z CVS-em, ja już bym był w stanie kogoś wyświecić, więc w moim odczuciu, jeżeli chcecie grać czołgami lekkimi, to lepiej jest sobie kupić jako zabawkę Elca na 8 tierze, zrobić jeden setup pod spota, drugi setup pod strzelanie i się po prostu bawić, korzystając z CVS-a. Natomiast też oczywiście na tych tierach zdarzają się bitwy, w których to umiejętnie wykorzystując miejscówkę jesteście w stanie wyświecić wiele czołgów przeciwnika i przyczynić się do waszej wygranej, jak ja w tej bitwie. Tyle, że takie sytuacje mają miejsce w moim odczuciu rzadziej niż na tierach wyższych. Kolejna sprawa, też kilka razy podczas ogrywania tego lighta zdarzyły mi się sytuacje, w których to ja spotowałem przeciwników, ale moja drużyna kompletnie nie strzelała. Oczywiście takie sytuacje mają miejsce na każdych tierach, ale na niskich tierach mam wrażenie, że takie sytuacje zdarzają się częściej. Dlaczego? Dlatego, że dużo osób, zwłaszcza jeżeli zahaczamy jeszcze o tiery czwarte, jeździ w bardzo dziwne miejscówki, jeżeli są to gracze początkujący. I na przykład zdarzały mi się prochorowki, w których to nikt na linii 1-2 nie jechał, albo jechał jeden pojazd. No więc oczywiście na dychach też mi się ostatnio coś takiego zdarzyło, ale no tutaj nieraz jest tak, że wy dużo ryzykujecie, żeby zająć jakąś fajną miejscówkę, żeby coś podspotować. Uda wam się to, ale nic z tego nie macie. No i najbardziej wkurzające no to jest właśnie to, że musicie się zdecydować na jeden setup. Ja potem przerobiłem się już totalnie pod spotowanie, czyli mam tutaj optykę. W tej bitwie zresztą tak to też wygląda. Nie mam dosyłacza, mam optykę, mam cichy układ i mam wentylację. Wszystko grane na zwykłych modułach. Jeżeli chcielibyście tą piątką się pobawić bardziej, to oczywiście różowe bądź fioletowe moduły jeszcze bardziej ją podkręcą, a czasami korzystając z tego, że mam racje bojowe, dobrą załogę i takie wyposażenie, no i korzystając z tego, że na tych tierach są czołgi, które mają bardzo słaby zasięg widzenia i nieraz ludzie mają bardzo słabe załogi, no potrafiłem się nie świecić w niesamowitych miejscach, niekoniecznie będąc schowanym za krzakiem, a więc no No to znowu są sytuacje, które raczej na wyższych tierach nie będą miały miejsca, ale to niestety jest zbyt duża losowość jak dla mnie. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła mi odznaka mistrzowska asa pancernego, była to kolejna MK, służba patrolowa, miałem tutaj 588 uszkodzeń własnych, 2881 asysty, tylko 1102 bazowego expa, ale to wystarczyło oczywiście na MK. No i też kolejna rzecz, jak spotujecie i spotujecie na swoich tierach albo na tych tierach około waszych, to niestety tego expa dostajecie też mało, no bo gra nie bardzo wynagradza spotowanie. 7 strzałów oddanych, 5 trafionych, wszystkie z penetracją, zarobione 18 tysięcy kredytów, więc no raczej to jest czołg premium, 2003, znaczy w sensie no pewnie ma status premium, 2314 wpadło expa z różnymi mnożnikami. Tak ten pojazd wygląda w garażu. Jak widzicie, mam dwie odznaki biegłości. Ciekawe, może kiedyś jakby mi się nudziło, to może powalczę o trzy odznaki biegłości, ale nie wiem, na razie mam całą masę innych rzeczy do roboty. Podoba mi się też ten garaż, który tutaj jest. Jak ja nagrywam, to jest dopiero pierwszy dzień tego garażu. Wy jak oglądacie, to już jest pewnie po tym garażu. No ale staram się tutaj mieć spory zapas materiału dla was. No jak widzicie, wenta, cichy układ i optyka. Dodatkowo na tych tierach nie macie też żadnego bonusu do tego wyposażenia. I dyrektywa na kamo, żeby jeszcze to podkręcić. Załogę mam setki, ale dobrze by tutaj było jednak mieć, jeżeli nie chcecie grać tak jak ja na full goldzie, żeby mieć intuicję. Z takim setupem, z żarciem, taką załogą, wasza wartość maskowania to jest 45-44, więc bardzo, bardzo dobra. Myślę, że można to jeszcze fajnie podbić. Moim zdaniem nie jest to pojazd must have, ale no skoro ja w 50 bitew wbiłem dwie marki, to może kiedyś będzie mi się chciało pokombinować, pobawić się trochę nim. Tylko że no więcej musicie się nastawiać na spotowania, robienie uszkodzeń raczej przy okazji, bo niestety nie dość, że on DPM-owo nie grzeszy na takim ustawieniu, bez dosyłki wprawdzie, ale zaraz wam powiem, jak to wygląda z siłą ognia. 1223, no to jest bardzo, bardzo mało. Nawet jak to podkręcilibyście sobie dosyłką, to nie wiem, czy by to miało sens. Tylko 5 stopni depresji i 10 podnoszenia działa, co też utrudnia granie pojazdem, w którym mielibyście robić uszkodzenia, więc do spota tak, do robienia uszkodzeń no już trudniej. Jeśli chodzi o działo, 110 alfy, 108 peny na podstawce, 148 na goldzie. Goldem są APCR-y, więc no jest duża różnica, dlatego też przy tak małym DPM-ie jednak moim zdaniem lepiej grać goldem. Celność 0,39, więc słaba. No, należy się spodziewać z tym, że mając słaby DPM jeszcze czasami będziecie pudłować, co też nie pomaga. APEC 790 metrów na sekundę, CRK 988, więc troszkę szybciej, z tym bardziej warto, myślę, rozważyć te CR-ki. Ale i tak w zalewie tych różnych dziwnych rzeczy, tych dziwnych pojazdów, które Wargaming dawał na niskich tierach, wydaje mi się, że ten Elc wcale nie jest aż taką tragedią. Bertonik mówił, że jest tragiczny, ja się z tym nie do końca zgadzam. Ogrywając teraz różne te piątki, te cudaki z paczek i odnosząc się do tego czołgu, który był do zgarnięcia bodajże w sierpniu ubiegłego roku, to wydaje mi się, że ten sytuacyjnie wypada nieźle, ale jest bardzo zależny jak to light od losowań, tak? Jeżeli wam nie będzie dawało dobrych losowań, no to czasami możecie się niestety męczyć, bo jak dostaniecie Ensk, Himmel, Paryż, no to raczej ciężko będzie zrobić nie wiadomo jak przyjemny wynik. Lecimy z kolejną bitwą, losowanie na szóste tiery po dwie arcioszki i mamy mapę Redshire w trybie spotkaniowym. Ponieważ tak jak wam mówiłem, no camo mam na całkiem fajnym poziomie, to stwierdziłem, że spróbuję pojechać w okolice tych krzaczorów, z których powinienem coś niecoś pospotować. Kolejna rzecz, do której warto się odnieść też, jeśli chodzi o grę na tych tierach, to tutaj momentami jest bardzo, bardzo dużo czołgów lekkich. I szóstek, i piątek, i czwórek nieraz, elców, nie elców, tych leopardów, luchsów. No i co za tym idzie, jeżeli na przykład dostaniecie line'a, w którym macie 5 tego typu pojazdów, no to ciężko zagrać sobie pod spota, bo po pierwsze mało kto ma strzelać, część spota będzie się rozkładała na kilka czołgów lekkich. Druga rzecz niestety też na tych tierach, jeżeli macie dużo czołgów lekkich i nawet znacie miejscówki, wiecie gdzie pojechać, to albo będzie ryzyko, że ktoś z was z tego miejsca będzie wypychał, bo uzna, że to jest jego krzak, albo ktoś, jeżeli tych czołgów lekkich u przeciwnika będzie sporo, po prostu będzie jeździł na wariata i wjedzie w was i was spotnie na 50 metrów. Oczywiście on przy tym prawdopodobnie zginie, ale jest duża szansa, że wy też i raczej takiej bitwy no nie uznacie za udanej, nie będzie to bitwa, którą chcielibyście mieć, jeżeli byście markowali pojazd, tylko to będzie bitwa, która po prostu zwyczajnie nadaje się do kosza. I też trzeba się z tym liczyć. No to też powodowało, że czasami jak grałem tym pojazdem, to miałem takie, nie dobra, już mam dość. Już mam dość, więc no tu jest taka sinusoida, jeśli chodzi o przyjemność z grania tym pojazdem. Wydaje mi się, że naprawdę lepiej Elca sobie kupić, dać mu dobrą załogę, dać mu dobre moduły, zrobić sobie dwa setupy i tamtej zabawy może być dużo, dużo więcej. Oczywiście na ósemkach też są setupy, gdzie tych lightów jest dużo, też tych Elców jeździ od zarąbania. No ale ja dawno nie grałem na tych tierach, dawno nie grałem czołgami lekkimi i też jak zobaczyłem, ile jeździ Elców, ile jeździ różnych pojazdów tutaj, to miałem takie wow, aż tyle? No więc warto nieraz zejść też na inne tiery niż się uwalić tylko i wyłącznie na tych dziesiątkach czy ósemkach, powiedzmy.
Tak, dla urozmaicenia. Ale oczywiście, jeżeli ktoś lubi grać tylko tamte tiery, no to jak najbardziej. No, to jest akurat, cały czas będę podkreślał, fajne w WOcie, w WoWsie, że możecie sobie grać te tiery, które wam najbardziej pasują, bo to wy macie mieć przyjemność, bo gra gdzieś tam mimo wszystko ostatecznie służy do tego, żeby być rozrywką i żebyście wy spędzali przy tym dobrze, dobrze czas. 3 do 2. Ja sobie jeżdżę to do dołu, to do góry. Na razie asysty zbyt dużo tutaj nie mam. Teraz się zastanawiałem, czy coś tutaj z góry jest w stanie mnie spotnąć. Wycofuję się tak, żeby mieć zasłonę z krzaków. No i próbuję strzelać przez tego KWK, ale okazuje się, że na linii do KW stoi lajcik, więc prawdopodobnie to właśnie on złapał tą peskę, którą wystrzeliłem w stronę KW. No mój vis-a-vis w tym momencie nie bardzo ma cokolwiek do powiedzenia. Teraz jeszcze kawulec mi go zasłonił, ale nie strzelałem. O właśnie, czekałem, by mieć przestrzał. Udało się, pierwszy frag na koncie. Wiem, że gdzieś tu powinien stać ten KW. Strzelam, widać, że weszło, bo poszedł dekap. Teraz widzę fałkę i stosuję dokładnie to samo, czyli cofam się tak, żeby mieć warstwę krzaków nieprzezroczystą. Zastanawiałem się tylko, czy coś mnie nie spotnie z górki, ale z drugiej strony, skoro tam jest kawuk, no to on raczej ze swoim zasięgiem widzenia nie powinien być wyzwaniem. Przebijanie fałki jednak nie jest takie oczywiste. No i tutaj ten DPM daje się mocno we znaki. 6 do 4. No i mamy VKH. 8 do 4, teraz fałeczka. Nagroda za staż. 9 do 5, duża już przewaga. Ale wciąż tutaj, no naprawdę kilka strzałów w tej bitwie było takich na zasadzie jak? Dlaczego? Dlaczego to są dingi? A propos, patrzcie na ten strzał. No właśnie, nie? Tu gdzieś w kąskę poszło. No można się wkurzyć. 11 do 6.
Jest Leopard. Postawiłem go na gąsienicy. Tu już liczyłem się z tym, że dostanę spota, ale mówię, jest tak duża przewaga, że się nawet tym nie przejmuję. I zastanawiałem się, jechać teraz po tego TDK, ale mówię, nie, TDK sobie poczeka. Arty. Arty są ważniejsze. Mamy więc Su-8, 13 do 6. Kolejne strzały lecą w kierunku tutaj tego grilla. Więc mi rośnie asysta. No i mamy 14 do 6. Zostaje tylko Susto, ale ja do tego Susto już nie dojadę, więc nie przedłużajmy i zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła również odznaka mistrzowska asa pancernego i medal Najdina. 1605 asysty, 1441 uszkodzeń własnych i 3 fragi dało to 1145 punktów bazowego expa. MK oczywiście była, 22 strzały oddane, 21 trafionych, 15 z penetracją. Na te 1441 uszkodzeń 864 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane niecałe 2 km. 20 prawie 9 tysięcy zarobiłem na czysto, expa wpadło 4122 z różnymi mnożnikami. I lecimy z ostatnią bitwą, ale jeśli chodzi o chronologię, to była jedna z moich pierwszych bitew na tym lajcie. Jak widzicie, nie mam tu jeszcze żadnej odznaki biegłości. Mam też zestaw z podstawowymi pestkami, który potem zmieniłem i tutaj miałem optykę, kamo i dosyłkę. I to też potem za namową Bertonika z tego zrezygnowałem. Malinówka, losowanie na szóste tiery i na tiery czwarte, dwie arciochy. No jadę w dość charakterystyczne miejsce, no ale mając świadomość tego, że mogę mieć dobry zasięg widzenia, dobre kamo, no to mówię, pobawię się, tak? Pobawię się, zobaczymy, czy uda się coś pospotować. Na razie sobie grzecznie stoję i czekam, bo cierpliwość jest tutaj ważna. Oczywiście te krzaki są bardzo charakterystyczne, tak samo jak nasze vis-a-vis z drugiej strony, ale jeżeli ktoś jest kumaty, no to możemy się spodziewać, że jakieś blindy w tym kierunku polecą. Na szczęście, mimo że te krzaki już są tak bardzo znane, to też nie zawsze ludzie są w stanie kapnąć się, że jednak to my sobie tu stoimy w tym krzaku bliżej lewej czy bliżej prawej strony. Czasami niektórzy grają jeszcze w ogóle bardziej na środku. Firefly nie jest po moim spocie, prawdopodobnie to ten Sherman FL10 spotuje, ale to nie był na razie problem. Zastanawiałem się tylko, jak pojechali moi przeciwnicy, bo nieraz na Malinówce na tych tierach jadą wszyscy otwartym polem, jest takie ura, ura, nie? Na przykład teraz ten 8A1, on próbuje mnie blindować i został za to skarcony, ale niewiele tak naprawdę jego jest z mojego spota, więc prawdopodobnie też ta P43 go spotowała. Z mojego spota jest ten IT3, który nie mając absolutnie pancerza na początku nie wyłapał wcale zbyt dużo uszkodzeń. Na szczęście teraz widzę, że już tych uszkodzeń poszło więcej. Leopard jest również moim spotem i T28 również, czyli po prostu przeciwnicy oraz ta kaczka, która teraz się wyspotowała. Przeciwnicy stracili już cierpliwość, zaczęli wyjeżdżać, zaczęli też pewnie strzelać, przez co tracą kamo po strzale i ja jestem w stanie ich wyspotować. Gdybym miał CVS-a, być może bym był w stanie wyspotować ich wcześniej, ale no przypominam, CVS jest dopiero od poziomu 8, jeśli chodzi o lighty. No i z jednej strony szkoda, że go nie ma wszędzie, jeżeli już ten CVS jest, a z drugiej strony szkoda, że on w ogóle jest, tak? Bo to doprowadza czasami naprawdę do dziwnych sytuacji. I tak jak jest dużo fajnych i przyjemnych lightów siódmotierowych do gry, tak od kiedy wszedł CVS, to niestety te lighty dostały mocno po tyłku, bo jeżeli was siódemką rzuci na ósemki bądź na dziewiątki lighty, to one raczej was outspotują dzięki CVS-owi, a wy mając nawet dobrą załogę, dobry setup do spotowania i do camo, no będziecie, jeżeli przeciwnik też jest dobrze zrobiony, będziecie no w gorszej, dużo, dużo gorszej sytuacji. Piątka ma ten plus, że maksymalnie rzuci ją na siódemkę, więc nie rzuci ją na lighta z CVS-em, tylko że też no trzeba się nauczyć jednak trochę, trzeba wrócić gdzieś pamięcią do starszego grania lightami, czyli od krzaka do krzaka i wiedzieć, gdzie można, a gdzie nie można przeskoczyć. Bo naprawdę nieraz można dostać spota dopiero jak komuś zaświecić kogoś praktycznie jak wjedziecie komuś na 50 metrów, jeżeli też jest dobrze ustawiony i ma wszystko odpowiednio dobrane. 3 do 3. Oczywiście na wyższych tierach jak macie Manti albo Elca, no to takich gagatków też trzeba zaspotować praktycznie na nich wjeżdżając. Ale inne lighty, które już nie są aż tak świetne do spotowania takiego camo nie mają, no mogą się świecić dużo, dużo wcześniej. 1100 asysty, póki co 3 do 4. Górka nie wygląda zbyt dobrze, widać, że przeciwnik na tej górce ma przewagę. No ale ja dalej cierpliwie sobie stoję, teraz Sztuk dostał spota ode mnie. Ważne też to klikać właśnie, bo ludzie często nie ogarniają, że coś się wyświeciło, a tak jak będziecie klikać, to może ktoś się kapnie, ojej, faktycznie tam ktoś jest, może trzeba strzelić. Zwłaszcza, że też na tych niskich tierach to bardzo często jest takie typowe tunnel vision, z ogarnianiem mapy też bywa różnie. 4 do 5.
Korciło mnie, żeby dobić tego Firefly'a, ale bałem się cały czas, że dostanę spota. Dopiero jak zobaczyłem, że Leopard tutaj podjechał, no to zacząłem zastanawiać się, co dalej. Excelsior zjeżdża. Widzę, że górka zaczyna padać, więc i ja chcę zagrać coś innego, tylko zastanawiałem się jeszcze co. Miałem w głowie to, żeby może pojechać nad wodą, ale teraz zobaczyłem tego Leoparda za sobą i widzę, że ja go wyspotowałem, chociaż tak naprawdę w ogóle się na tym nie skupiałem. Kwestia po prostu od mojej dobrej załogi, on wyjechał z krzaka, proszę bardzo, nie? Doszło prawie 600 spota bez jakiegokolwiek skupiania się na tym. Kwestia dobrej załogi i wyposażenia. 2000 asysty już jest. 8 do 6. M6 na ogrysku, więc liczyłem, że ktoś zaraz ją dobije. Ale w końcu straciłem cierpliwość i sam korzystając z tego, że byłem w krzakach i miałem jeszcze krzaki między sobą, a właściwie drzewo przewrócone między sobą a M6, więc postanowiłem go skończyć. Jadę szerzej, żeby w jakiś głupi sposób ta P43 mnie nie spotnęła. Niewiele asyst od niego wpada, ale zawsze coś. Gdzieś tam się to sumuje. Tutaj miałem nadzieję, że może jakiś przestrzał będę miał, ale on już zjeżdżał, więc no oczywiście ten przestrzał zwiał. Znaczy <laughs> przestrzał zwiał, czołg zwiał, więc przestrzału nie było. Przestrzał zwiał, tak. Przestrzał zwiał, bo się przestraszył. Ech, jak ja coś nieraz palnę, to po prostu. 9 do 8. Ale tak jest, jak się nagrywa kilka filmów, dużo się gada. Ja też tego nie tnę potem, nawet jak się walnę, chcę, żeby to było najbardziej naturalne, jak może być. 9 do 8, jadę teraz przy krawędzi, przy krzaczorach, licząc, że może ktoś będzie jakoś źle stał i go końcówką mojego zasięgu spotowania zaświecę. M8A1 nie postanowił postać sobie jak jakiś słup soli. Teraz spotnąłem grilla. Ustawiam się tak, by mieć między mną a nim osłonę, która daje mi kamo. Oberwał od kogoś i mogłem sobie też spokojnie w niego strzelić.
Jest Arciocha. No i dostałem spota. I tu się trochę zdziwiłem, szczerze mówiąc, że ktoś mnie zaświecił. Mówię, oj, to nie tak miało wyglądać. Widzę, że ten IT-3, który przetrwał, a którego mogło już spokojnie nie być, on może być gdzieś tam skitrany. Też nigdy nie wiadomo, czy na jakiejś siatce nie jest, no bo na tych niskich tierach wybór wyposażenia nie jest zbyt duży. Niektórzy mogą chcieć nawet kitrać siatę. Jest Arciocha, spotnęła mnie, no ale dobra, nie, najważniejsze, że nie strzeliła w moim kierunku. IT-3 znowu mnie trafia, uszkadza mi Amoraka. Trzy fragi na koncie, gdzieś jeszcze jest sztuk, którego nie widzieliśmy do tej pory. Byłem tutaj akurat już byłem zaskoczony, że nikogo nie świecę. I nagle mówię, oj. Jestem tak ustawiony, że ten IT-3 myślałem, że mnie nie zaświeci, a jednak w końcu spota dostałem. W sumie to powinienem się chyba najpierw skupić na tym IT-3, którego miałem z prawej strony. Na szczęście on się na mnie aż tak nie patrzy, jeszcze obrywa od kogoś. No i w końcu pada, więc tu miałem też troszkę więcej farta. Nie wiem dlaczego wydawało mi się, że nie spojrzałem na minimapę wtedy, że P43 jest bliżej, a nie na podjeździe bliżej już mojej bazy. No i jest sztuguś. Niestety kapryśność tej armaty daje się czasami we znaki. No i dobijam go, robię czwartego fraga, jest 14 do 10.
I 15 do 10 wygrywamy bitwę. Zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, a ponieważ jak widzicie tak właśnie wyglądała moja pierwsza MK, to bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. Dodatkowo medal Pascucciego, służba patrolowa i scout. 708 uszkodzeń własnych, 2950 asysty, 4 fragi. Dało to łącznie 1325 punktów bazowego expa. U mnie T78 przekroczył 2000 uszkodzeń, u nich ten P43 bis ponad 300, więc też całkiem przyjemny rezultat. 10 strzałów oddanych, 9 trafionych, 8 z penetracją, 104 uszkodzenia na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane prawie 4 km na czysto zarobione ponad 42 tysiące kredek, expa wpadło 4770. I to by było na tyle, jeśli chodzi o materiał o tym lajcie. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym czołgu sądzicie, bo wielu z was zapewne ma go w swoim garażu. Chętnie poczytam wasze komentarze i z wami podyskutuję. Dziękuję za dzisiaj, za wspólnie spędzony czas. Przypominam, że sekcja komentarzy należy do was, więc będę wdzięczny za całą aktywność. Jeżeli podobają wam się filmy z niskich tierów, jeżeli lubicie moją działalność i mielibyście ochotę ją wesprzeć, to zachęcam do dołączenia na przykład do grupy, która zabrała mnie na wirtualną kawę. Link do serwisu Buy Cafe będzie w przypiętym komentarzu. Życzę wam miłego dzionka, do zobaczonka, trzymajcie się, cześć!